Ty, ty mą miłością, ja twą namiętnością. Ty, ty mą miłością, ja twą namiętnością. Miłość daje bit, który łączy w rytm nasze serca dwa, tylko ty i ja. Miłość daje bit, który łączy w rytm nasze serca dwa, tylko ty i ja. Bo kiedy patrzę w twoje oczy, w te, które do mnie śmieją się, to wtedy nic nie mogę zrobić, po prostu skarbie, kocham cię. Bo kiedy patrzę w twoje oczy, w te, które do mnie śmieją się, to wtedy nic nie mogę zrobić, po prostu skarbie, kocham cię, kocham cię. Ty, ty mym pragnieniem, ja twym przeznaczeniem. Ty, ty mym pragnieniem, ja twym przeznaczeniem. Miłość daje bit, który łączy w rytm nasze serca dwa, tylko ty i ja. Miłość daje bit, który łączy w rytm nasze serca dwa, tylko ty i ja. Bo kiedy patrzę w twoje oczy, w te, które do mnie śmieją się, to wtedy nic nie mogę zrobić, po prostu skarbie, kocham cię. Bo kiedy patrzę w twoje oczy, w te, które do mnie śmieją się, to wtedy nic nie mogę zrobić, po prostu skarbie, kocham cię.